Witamy serdecznie. Znajdujemy się na hali BBTS-u, gdzie obserwujemy zmagania siatkarzy dzisiaj gościnnie. I z tej okazji również w takiej innej atmosferze chciałam zapytać Natalię przy okazji, jak widzisz ten nasz nowy rok? Czy to będzie nowy rok, lepszy rok dla BKS-u, dla nas i czy w końcu pójdziemy na zwycięską ścieżkę?
No, jak to mówią, nowy rok, nowe my, także mam nadzieję, że coś ruszy do przodu, mamy zmianę trenera. Czy to pomoże, zobaczymy. No, mam nadzieję, że coś ruszy w tak zwanych naszych sercach. No i jak wygramy, no to już pójdziemy później wygranymi w tym nowym roku.
A właśnie, a propos nowego trenera, zapytam teraz Natalię kilka słów o nowym trenerze. Jakie są odczucia, czy są to pozytywne relacje i czy treningi odpowiadają Ci, Natalia, i jak się w nich odnajdujesz?
Czy mi odpowiadają? No odpowiadają pewnie. Problem. No trzeba było przypomnieć sobie troszeczkę angielski, bo wiadomo, po polsku już nie rozmawiamy, tylko English. Treningi ciężkie, więcej trenujemy, nowa taktyka, nowe tutaj rozwiązania, ale przyjemnie, przyjemnie, bardzo miło.
Dobrze, teraz nasz najbliższy przeciwnik to Budowlani Toruń. Jak uważasz, przypomnijmy, że w pierwszej rundzie niestety uległyśmy tej drużynie. Czy znalazłyśmy jakąś receptę na to, aby pokonać ich w tej rundzie rewanżowej?
No, przed tym meczem mówiłam, że musimy zatrzymać Pawan i grać dobrze zagrywką, więc mam nadzieję, że teraz to spełnimy, bo w ostatnim meczu zatrzymałyśmy Pawan, ale reszta dziewczyn ruszyła, ruszyła Polak, także nie wiem, no mam nadzieję, że jak my zagramy dobrą grę, to wygramy.
Czyli co, jedziemy po 3 punkty.
Jedziemy po 3 punkty.
Trzymajcie za nas kciuki, serdecznie zapraszamy do oglądania i kibicowania nas na miejscu, niestety w Toruniu, ale przy okazji już zapraszamy wszystkich na mecz, który odbędzie się na naszej hali na Rychlińskiego 19 w piątek o godzinie 20:15.
Tak, telewizyjny.
Telewizyjny mecz, także serdecznie Was zapraszamy i liczymy na Wasze wsparcie.